Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z S C P Secret Laboratory. Wybaczcie, że w warunkach polowych, ale jest jak jest.
Bucie, bucie.
E, mikrofon może być gorszej troszkę jakości, ale mam nadzieję, że nie będzie to aż tak bardzo wpływać na samą jakość nagrania.
Może pieniądze.
Witaj.
A, nikt drobnych nie zostawił.
No, niestety. Dobra, tutaj może coś będzie. Na pewno monetka.
Tutaj na pewno będzie. Proszę nie wysadzaj się, Eybi.
Nie wiem, użyję, ale to teraz mówię ci, będzie pozytywna. O, no to rzeczywiście pozytywna.
Attention, all personnel.
<laughs> Ostatnie słowa przed tragedią.
Containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Witaj, Awcia, hejeczka. Witaj, witajcie wszyscy.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Demoniasty. O, adrenalinka, fajny. No i lecimy. Od razu na fajna. Nie opierdzielamy się. Okej. No, więc ogólnie, no po prostu w warunkach polowych dzisiaj przez mój internet e, świetnego U P C. E, od trzech dni nie mam internetu. Brakuje mi podstawowych e, wartości życiowych. Okej. Właśnie, może monety poszukać. No nie jestem w stanie streamować ani nic robić, ponieważ mam problemy z tym internetem. Po prostu mi go rozłącza. Nie ma niestety monety. Eee, rozłącza mi, nie jestem w stanie streamować, z, tak samo Steama rozłącza mi praktycznie co dwie minuty. Eee, cały czas jestem online, offline, online, offline, cały czas mnie ze wszystkiego wyrzuca, nie jestem w stanie nic robić, w sensie nie jestem w stanie nawet wrzucać filmy, jestem w stanie robić, kurczę, większość rzeczy, tylko nie jestem w stanie robić takich podstawowych.
Czemu?
Takich podstawowych, po prostu nie mogę wykonywać swojej pracy, że tak to ujmę. Co tam?
Monetki.
Gdzie?
Chodź, monetki.
Też nie.
Cześć wam.
Hejka.
Mamy żarówkę.
No to chodźcie, to tutaj.
Ja...
No ja was zap...
Żarówkę?
A nie, czekaj, ta, tędy, tędy.
Którędy jest ulepszarka? Tędy?
Tam gdzie ta S C P jest właśnie.
O.
<laughs>
No cóż. To jednak przeżyłeś, A B.
To nie mają? No, przeżyłem. A co, Amongo się spłakał?
Myślał właśnie, że...
<laughs> Że umarłem.
No właśnie myślał, że negatywna była ta monetka.
No, bo właśnie powiedziałem, że ta moneta będzie pozytywna.
No.
<laughs>
No i widzisz, no.
Sadga Amongo. Okaże się pewnie, że on zginął, a ja przeżyłem. Biedny Amongo. Miał tyle życia przed sobą.
A nie, tu Destru leżał.
Tutaj jest ulepszarka. Dlatego, że oni mieli tą żarówkę.
Kim jesteś?
Ja? No, jestem dobry. Pozytywny.
Klasa postaci.
E, pozytywna.
A, o.
O, witamy, witamy.
o,
Witamy, witamy.
Dobra, czekajcie, monety, monety. A masz żarówkę?
No są tutaj. No mam żarówkę.
Dobra, klasa, no to bierzemy. Macie kartę. Mam, dam wam.
Pamiętajcie, żeby brać po, podwójnie maksimum.
Ja biorę trzy.
Rzucamy.
Ja chcę przynajmniej jedną.
Przesuńcie się, bo nie mogę wziąć.
Zostałem w pełni uleczony, gdyby się
Dobra. O, cztery H P! O kurde, było blisko.
Co to było?
Boom.
O kurde, to było blisko.
Ale że Kruszyma.
O, kola, idealnie, bo nie miałem iść.
O, zdekontaminowałem.
<laughs> Nie, to ja.
Nie, to ja chyba. A, a nie, a no chyba tak.
nie, to ja,
No to zajebiście. Wracaj tu teraz!
Nie.
Wracaj tu!
Nie, ja se idę.
Nie idź sobie.
No wszystko pozamykane jest.
No i dobrze. Wracaj tu. Dopadnę cię. Ryszard Draniu.
Po co ty mnie gonisz?
Nie wiem, tak o.
Ja po kole se idę.
Żeby ci ją ukraść. A, nie zdążyłem. Dobra, to idę sobie z tobą. To prawda. Gdzie on poszedł? A, tamtędy poszedł. Okej. Witam.
Chodź.
To idę drugą. Trzy baluny. Oho. Wow.
No, powiedz mi, kiedy coś było.
Ja ci powiem, co jest nie tak. Ta gra po prostu działa.
Northwood. A nie powinna.
Dobra, widzimy się na respie.
Jakubałkę, ty masz długo jeszcze tego swojego przedłużanego.
Dobra, lecimy.
Formacja operacyjna Epsilon jedenaście oznaczona November siedemnaście wkroczyła do placówki. Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział M F O nie dotrze do waszego miejsca.
Ale no jest lepiej, jest lepsze, lepsze rzeczywiście Cassie.
S C P.
Bardzo głośno o Cassie gada.
No, masakra.
Kasia lepiej działa.
Przykro mi się zrobiło.
Jak zostały efekty nałożone.
Ja się tak nami, żeby ten...
O, dajmy ci się
Trzeba do tajemnicy.
O, zesrał się.
Dobra, gdzie jest badnik? Badnik, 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 badnik. Bo muszę ci U mówić nad duchem, nie?
Nie, nie, nie.
No chyba, że skoczysz znowu w przepaść, to ja skoczę za tobą, nie?
Za nami
Zostaw mnie w brutalu.
Co brutalu?
Brutalu.
Przystojny kawaler jestem.
Brutalny też nie jestem, ja jestem delikatny niczym
Się kochacie nawzajem, ale nie potraficie jeden do drugiego tego powiedzieć.
Spoczko.
Tak, jestem delikatny niczym kwiatuszek. Nie! Nie! Eee, już chciałem. Już chciałem skoczyć, nie, nie.
Ach, te kwiatuszki. O bogowie. Dobra, idę sobie.
O nie, on biegnie gdzieś przez, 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 te, przez ścianę, idę za nim.
Zostaw mnie!
Nie, biegnę za tobą.
Muszę wyciszyć to radio. Wow, serio?
Dobra.
Ała.
<laughs> Loki dostał, bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobrze, Loki, czasem musiałeś dostać w łeb, tym razem od granata. Bo tak każe obyczaj. O!
To ja.
Co mi kartę podjebałeś?
To moja karta. Nie wiem, czy widziałeś, ale to moje ciało.
No ale ja ją chciałem. No ale to co to twoje ciało? Ale ja na nią na tą kartę spojrzałem.
No, o, ja, pier ja pierwszy spojrzałem.
Panie wójcie. No panie wójcie, no.
Ja spojrzałem, zanim jeszcze ty o niej wiedziałeś.
Nieprawda.
Jak będziesz w moim wieku, to się dowiesz.
Jestem od ciebie parę lat starszy.
Jak to jest mieć e, kartę lepszą.
Kartę, panie.
Mm.
O, flesze.
Walę radio w sumie. O, wszystkie flesze się posypały.
Bardzo dobrze, potrzebuję fleszy.
A ja biorę zwykłe granaty. I w sumie drugiego wektora wezmę.
Ja biorę flesze ze względu na to, żeby rzucać pod nogi komuś.
O bogowie. No to będę miał jedną snajperkę, jedną na blisko.
Ale jako, że eybi idziemy, to ty teraz jesteś najbliższy w kolejce.
Idealnie.
Zawsze chciałeś dostać granatem pod okiem, pod oczy?
No jeszcze jak. Moje ulubione.
Takie granaty hukowe albo paintballowe to powiem ci.
Kurde no! Zabiłeś go?
Żyjesz? Nie.
Dobra, chodź, jedziemy po niego.
Masz apteczkę?
Mam. Ale...
Ulecz się może.
No właśnie się leczę. Pojechał w dół. Dobra, ty idź tam, ja zostanę tu. No ja pojadę. Póki mam to H P, to trzeba to wykorzystać. Uciekł. Kolega. Kurde, prosto uciekł. Pewnie gdzieś się zatrzyma i będzie chciał mnie zestrzelić. Aha. Już wiem, gdzie jest. Chociaż... O. Co się wydarzyło?
No
Niczego chyba z gry wyjebało.
Nie dziwię się, też bym była zła.
No i tyle. Widzimy się w kolejnej rundzie.
I gacie to cię rozbroję.
No nie.
Ok. Lecimy. Nie wiem.
Nie chcę wiedzieć, wiem, że to, to był Delvex, ale jeszcze nie chcę wiedzieć.
Obiecuję, że stracę wszystkie całą amunicję na Delvexa.
Witam.
Idziemy do G R osiemnaście. Ale tu coś będzie. Nie ma nic. Weźmy kartę chociaż. Mm, nic tu więcej chyba ciekawego nie ma. Nigdzie monety nie widzę. No to walić, idziemy dalej. To dam klapek.
A dobrze, dobrze.
No to w porządku, to najważniejsze.
No.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
No ale zobaczmy może tutaj. Nie, nie będzie Amonga.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Witam.
Hej, hej. Ej, baby!
Coś tu było? No.
Dobra zabawa była. Patrz, patrz, patrz. Spójrz na to.
O kurde.
To dla ciebie. I to jeszcze było.
O, czemu dla mnie? O kurde.
<laughs> Bo ja chcę przeżyć z tym.
No dobra.
<laughs>
O, witam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja też.
O, co?
<laughs> Co teraz? No i tyle.
Ej, to było piękne.
Czy ja ci zabrałem ekwipunek?
O, tak, zabrałeś mnie.
No i łatwo.
O Boże, o Boże.
Idziemy. O, wow.
O.
Wow. Ukradłem komuś klasę, jeszcze podwaliłem ci ekwipunek.
Ale...
No po prostu idealnie.
O Boże. Jeszcze tak pod rząd, po co ja ci dawałem te monetki?
Dzięki za monety. <laughs> Sytuacja obraca się o sto osiemdziesiąt stopni.
O, o kurde.
No nieźle.
Jak mnie rozbroisz, to ci dam więcej cuksów.
A, walić te cuksy. Boję się. Albo dobra w sumie.
Co boisz się? Dostaniesz dwa więcej.
O, tutaj są te. Żarówa. Dobra.
Proszę.
Dziękuję.
No i klasa.
O, no i zajebiście, dobra. Było warto.
No.
<laughs> No dobra, to teraz tak. Czy ktoś wziął tu monetkę? Wziął. Dobra, musimy zdobyć kartę, żeby zrobić więcej monet.
Gdzie już jest? Wow.
O, beka trochę.
A nie chcesz wyjść po prostu? Mamy kartę?
Nie.
Dobra.
Teraz nie, nie meta na ucieczkę jest.
Meta na monetki.
No dokładnie. Meta na ulepszanie żarówy. Mm, tylko musimy znaleźć ulepszarkę, tam jest pies.
A.
Hejka. Stój!
O.
Co ja?
Stój!
Ej.
Nie, nie wyjmuj!
W ogóle...
Co ty robisz?
Okej, okej. Jeden cukierka.
Co ty...
No, no właśnie słyszałem.
A.
O, więcej cuksów masz.
No, jeszcze więcej. Kurde, zaraz całą torbę będę miał.
Jakubałkę, wiesz jak to się stało? Dobra, opowiem ci historię. Historia była taka. Znalazłem y, dwie monetki i znalazłem pistolet.
No ale to, to nie jest Jakubałkę.
On nie wie, zostaw go.
On nie.
A, no dobra.
<laughs>
Jakubałkę wersja fanboy, no to chuj. Rzeczywiście ma trochę inny głos, dopiero zauważyłem.
To...
Y, nawet nie wiem kim jesteś, ale w
<laughs> Meet the spy.
Bandikaro to jest.
każdym razie.
Meet the spy.
A, rzeczywiście. No i w każdym razie znalazłem y, pistolet, znalazłem dwie monetki, dałem, znalazłem A B'ego klasę D. Dałem A B'emu dwie monetki, pierwszą monetkę rzucił, zmienił się w naukowca, drugą monetkę rzucił, <laughs> zabrał mi ekwipunek.
<laughs> Wow.
<laughs> Co za chuj.
To było piękne.
Nie no. Kieszonkowiec.
No kurde.
<laughs> Nowa klasa w S L-u
Po co miałem...
O.
złodziej.
Po co ja da...
Przestań.
O!
Weź im otwórz.
Light containment zone overall decontamination in T
No nie, no czy ja mogę go wyciszyć? Kto to jest? No wow.
Jakubałkę. O no.
Ja pierdzielę.
Tak, to jest Jakubałkę i ma mój
To był Jakubałkę.
Dobra, wyciszam, wyciszam
śmiech i Uwudelwexa.
Jakub, słuchaj, mamy wspólny cel, czekaj chwilę.
Jakubałkę.
Ja nie będę uciekał nawet, bo mamy
Czekaj.
O, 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 oj, oj, oj.
O.
tajemniczego, widzę nie wspólnego celu.
Od razu lepiej, o bogowie.
I mnie.
U W?
Uwu.
No nie...
Czy wam wszystkich was, mam was wyciszyć?
I jeszcze jest mój śmiech. Jeszcze jest mój śmiech
Powiem...
Nie, nie, nie rób tego,
na tym.
Ej, ale dopóki...
Ewi, no.
Hej.
Ogólnie... Ogólnie ten Jakubałkę nic mi nie robił, ale jak powiedziałem U W, to od razu się na mnie rzucił i to dosłownie z tym skokiem jeszcze.
To oni mnie zakuli.
No bo...
Tak bardzo chciał ten dźwięk, że nie
Tutaj.
Nie, no i tak najlepiej z Vexim było, to było świetne.
wytrzymam.
Komu w ogóle
Kury, kury pokocha.
Co z Vexim?
podjebałem rolę?
Ogółem mam prośbę.
Bo komuś rolę podjebałem.
Mogłabyś otworzyć checkpoint?
Jaką prośbę?
E, ogólnie...
Aha, dobra, bo on jeszcze żyje.
O, ogólnie to ten...
O, jest mój śmiech.
E, co się wydarzyło? E, Vexi, byłem klasą D z Vexim e, i Vexi dał mi dwie monetki.
Dziękuję. Jak chcesz, to możesz mi pomóc.
E, po prostu bo stwierdził, że znalazł pistolet i on nie chce, nie chce ich rzucać, nie chce zginąć.
Bo w sumie dziewięć na pracach nie jest takim złym pomysłem.
Więc pierwszą monetką zmieniłem się w naukowca, a drugą monetką podjebałem mu ekwipunek.
Co to na to?
<laughs>
<laughs> Dobre kombo.
Hmm, się klatkę albo klatkę sto sześć.
Więc idealnie, potem go związałem i już <laughs> nic nie mógł zrobić.
Eybi, on teraz też używa twojego, czy mogę go wyciszyć?
A, wyjdziesz tutaj.
Dobra, rozstrzelać to.
No. Tak, używa mojego, czy mogę go wyciszyć?
Ej, kim ty jesteś?
No to już za późno, nie słyszę, bo go wyciszyłem.
Tak, używał.
<laughs>
Cały czas nawala U W, ale poza tym...
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jedenaście oznaczona na Bravo pięć wkroczyła do placówki.
A nieprawda, bo było...
Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział M F O nie dotrze do waszego miejsca.
A nie, dobra, było rzeczywiście chyba.
Dobra, znaleźliśmy Eybiego, teraz
Witam.
Zostały do zabezpieczenia dwa podmioty S C P.
Bladiego, znalazłem Bladiego, idziemy dalej.
Nie wiem, kto tam został, no trudno.
Luna, kto to taki smutny M T F tam
Uwu?
Ale,
stał sobie?
Loki, nie odgapiaj.
ale wy cały czas próbowaliście, no.
<laughs> Ja cię tylko wspomagam.
Właśnie zostałem dobra.
A, chyba że tak.
Jak wy możecie, tak?
Nie ma wspomagania.
Przeciwko mnie.
Proszę wyłączyć się w trybie wspomagania, bo jest nielegalny.
<laughs>
Solidarność Wrocławs...
Nie.
Wrocławska Solidarność.
Dokładnie, dokładnie.
Halo, anti-cheat, gdzie tutaj działasz? No halo.
A ty
Jakie
Bo tu
się...
anty-cheat?
wspomagania używają.
Kto ma, kto ma anty-cheaty?
Kto używa wspomagania? Jakubałkę?
Loki. Nie, Loki używa.
A.
Tak,
Myślałem, że Jakubałkę ze swoimi tekstami.
No to raczej nie jego teksty.
Panie
<laughs>
Hmm.
wójcie, panie wójcie.
Kradziej, złodziej w ogóle.
O, ja... Ja to znalazłem monetę.
Jak to złodziej?
O, dobra, wiecie co? Musicie mnie odeskortować.
<laughs>
Ej, coś ty zrobił?
<laughs> Zajebiście, dobra, uciekamy.
Nie wiem, eybi, co ty zrobiłeś.
Musicie mnie <laughs> odeskortować.
Czy ty użyłeś monety?
No tak.
Ej, a, mo- ej, ja mam pytanie, a mogę cię związać?
O, weźcie eybi, sam się odeskortuj, no.
No wiem.
Ważną misję.
No nie mogę, bo
Ja?
Nie.
byłem to sierżantem, a że sierżantem, byłem tym useless, co ma tą kartę nie do wyjścia.
Co, sierściuchem byłeś? A, nie wierzę.
O co tu chodzi? O co tu chodzi?
Najemnikiem byłem.
O co tu kurde chodzi?
Nie wiem.
A nie jesteś najemnik, zostaw mnie.
Wyjaśnij mi, co tu się dzieje.
Dobrze jest, dobrze jest piękny dzień, piękna pogoda, słońce.
Ej, Delvex!
Zapłaczę?
O!
Delvex! Chodź, tu jest interkom.
Słucham.
Chodź, ja ci otworzę interkom, możesz coś śmiesznego powiedzieć. Chodź.
Dostanę awans.
Nie, nie ma, nie ma co. Później. Chodź, idę cię odeskortować.
Dobrze.
Dobra, to jak będziemy wracać, to powiesz coś śmiesznego.
Możesz mówić, Delvex, po prostu do mnie obok. Nie musisz przez radio do mnie mówić.
No, ale, no ja właśnie, ale jak mówię do ciebie przez radio, to mnie lepiej słyszysz.
To cię wyciszę.
To chyba tak nie działa.
No nie wierzę.
<laughs> Już wyciszyłem radio. Możesz mówić przez radio.
Czemu, czemu ty wszystkich wyciszasz? Ja nie wiem.
No, bo nie mogę.
Wolność słowa jest.
No kurde, no.
Wolność słowa jest.
Stoisz obok mnie i przez radio <laughs> mówisz, no kurde. To się trochę z celem mija.
Ja nie wiem. Jak trochę z celem się mija. Kiedyś to mieli sznurek, dwie puszki ze sobą gadali, a mogli być obok siebie, no.
Witaj, Krzysiek, hejeczka. <laughs> Mogli.
No właśnie.
Delvex, twoja logika czasami mnie powala.
Tak, dzisiaj jest piękny dzień. Widzisz, jaki jestem pozytywny, Loki, dzisiaj?
No ja widzę właśnie, ja też jestem pozytywny, bo zdałem e, teorię na prawo jazdy.
Nie ma drugiego... Najbardziej pozytywny odcinek S C P na świecie.
Brawo.
Tak, teraz mogę jeździć autem i mogę się też tym autem rozwalić na przykład.
Czy mam coś koło siebie do picia? Teraz nie.
Ej, ja nie mogę. Dobra, A B, chodź, idziemy.
No idę, idę.
Gdzie ty jesteś?
A umieram! Ktoś do mnie strzela! No kto może do mnie strzelać? O, Wow, naprawdę.
wow. Ile was tam było na powierzchni?
No trzech, bo zmieniłem się z tego, z szeregowego w naukowca mnie eskortowali.
Wow.
Miło.
Kurczę, blaszka.
Ja się respię, kurde, i od razu do mnie strzelasz, no.
A sorry, bo ja uciekałem przed, dwo przed dwoma jeszcze z, na plecach, nie?
No ej, sadkę. A Vexi dalej żyje w ogóle.
Dwa mikrohity robią teraz sobie ruszają tego pałki.
Aha, to!
Bo partikle
Jeszcze jeden jeden.
Aj, dobra, widzimy się na jakimś respie za minutkę.
A to może... A.
Delta osiem wkroczyła do placówki. Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa, dopóki oddział M F O nie dotrze do waszego miejsca. Pozostałe do zabezpieczenia. Podmioty S C P.
Możemy, możemy ewentualnie zapytać grzecznie, czy Luna skoczy w przepaść.
Ale dlaczego?
<laughs> No bo ona jest taka milusia i nie chce nas zabijać.
No, Od kogo zginąłeś, Badnik?
Zginąłem od Delvexa.
A.
Wiecie, musimy najpierw zrobić Jakubałkę, a potem...
Nie!
O, Zajebiście.
Wiem, zapłacili.
Że możemy go zbanować?
No cóż.
Kogo?
No cóż, trzeba powiedzieć,
Gremlina.
Ale zapłacili!
A za co? Co się stało?
Wysadził nas w windzie.
O Boże.
To weźcie mnie nie respie, ja ich z, z resp. Mnie nie respa, ich z resp.
Dobra, muszę to... Tajemniczy, weź wszystkich, weź zrób jeszcze jednego z Force Respa M T F-ów i nie, i nie respawnuj Gremlina, bo nam rzucił granat do windy.
Dobra,
Dziękuję.
Serio rzucił granat do windy?
No, zajebiście.
W ogóle nie byłem M T F-em, ale teraz już jestem.
No i klasa. Ach. Zapłaci... Czego Gremlin za pieniądze nie zrobi? Nawet nam grę zniszczy.
wow.
Myślałem o tym, żeby dodać plugin, że jak się z windzie rzuci się granat, to on zadaje osobie, jeżeli jest wystarczająca ilość osób.
O, zajebisty był taki plugin.
Taka śmieszna
Coś tam się zrobi.
Idziesz na wakacje? Co? Co to wakacje?
To mam bezpiecznie.
W ogóle pałka leży przed... A, nie powiem gdzie, ale jest jedna pałka.
Dobra, kończmy ten.
Wolna.
Wywalone w to mam.
Dobra.
Witam.
Witam, niestety musiałem zabić Lunę.
Ojej, sadgę.
Nie wiem.
No niestety, była S C P-kiem.
No,
A dziewięć dziewięć? Żyje? Czy nie?
Daj pałkę.
Chyba nie.
Daj Destru pałkę. Destru, daj ją do ręki, daj ją złapać.
Tu jest pałka.
Co? To brzmi bardzo dwuznacznie.
Nie, to brzmi Destru, daj no, daj.
Oni to robią specjalnie.
Przypałowa sprawa.
Tego kija baseballowego.
Lepiej.
Do bicia ludzi po głowie, no daj, no proszę.
To wcale nie brzmi lepiej.
Nie, nie będzie można.
I tak masz tam osiem coli na sobie, to możesz chociaż tą pałkę oddać, no. Raz
Ej, M F O, robimy małego pranka, ja idę
Ej, Dimona, chcesz usłyszeć śmieszną rzecz?
Co?
Kto to? A, to Destro.
A co, Wex, co się wydarzyło z tobą?
Może to monety będą.
A co, co od, od, odeskortowaliście go?
Kogo?
Weksiego.
Nie, on zginął. On po prostu się zrespił.
Ale to nie ja.
Ją trzyma teraz cały czas.
Ale mieliśmy dwie stworzone.
To trochę dużo.
On miał jedną, ja miałem drugą.
Czyli jakaś klasa D to ma?
Nie, Kubałki żyje jeszcze. O! A, zabij to nie złoży jaja!
Co tam się dzieje? No nie wątpię, że będzie miał. O. Można z tego zrobić monety. Mm, moje ulubione. Są najśmieszniejsze w tej grze. Witam. Po prostu tajemnicze uśmiesznił tę grę. Dodając to. Już tutaj chyba był. No, bo to jest e, otwarte. A może będzie moneta? Nie, ma monety.
Nie, żebym cieszył, cieszył, ale się w sumie cieszę, że Among Us zginął tam, bo amunicji, amunicji mi brakło, a z niego wziąłem akurat.
no No to nie, że tak o koledze. Dobra, uciekamy?
No chyba tak.
Jeszcze pogadam z martwymi.
Można... No,
Dałem się, jak wygląda sytuacja. Halo, halo.
Halo, halo.
Co tam, jak tam?
Ale Ale
Piesio ucieka.
Piesio ucieka?
Entrance.
Co?
No przez gate A jedzie do góry.
no,
No ale dobra, no pytałem się, co mówił.
Tak.
A, dobra. Ale tylko, tylko został dziewięć trzy dziewięć?
Tak.
A, no dobra.
tysiąc czterysta H P.
Okej, dobra, dziena.
Pół minuty do...
Dobra, ee, Piesio tysiąc czterysta H P w gejcie A.
A, dobra.
Już za późno, już, już jest podsumowanie.
Jest, jest na dole.
Witaj, Esachariel, hejeczka. Witam serdecznie wszystkich.
Dobra. O!
No dobra, i tak tylko piesek został, więc luz.
Wexi, idziesz na pierwszy ogień.
Nie, eybi idzie z pałą. Czemu nie czarczujesz?
No bo jeszcze go nawet nie widzę.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon jeden oznaczona na Sierra siedem.
Wiemy, tysiąc czterysta H P ma.
Cały pozostały personel proszony jest o postępowanie wraz ze standardowymi protokołami bezpieczeństwa.
Gdzie jest pies?
Jeszcze włoski
Dopóki oddział M F O nie
W środku jest?
Nie patrz, nie.
Oh, wow.
Pozostał do zabezpieczenia jeden. Podmiot S C P.
Nie, ja namalowałem...
Co zrobił?
Ja, ja namalowałem buźkę.
Zabić to nim złoży jaja!
Ogromnego kutasa.
Timon.
Wow. Witaj, Szymon. Dobra, nie wiem, gdzie jest ten pies. Wiesz, gdzie jest ten pies?
Nie mam pojęcia.
Taka prawda. Ale ja namalowałem ładny uśmiech.
Oj.
Nie wiem, o co wam chodzi.
O, witaj, Luna.
No właśnie, właśnie nie wiem. A, dobra.
Ja w przeciwnej drużynie, musiałem.
Nie musiałeś. Nie.
Gdzie on pojechał?
Nie gońmy go, nie gońmy go.
Ale my go nie gonimy.
Au, kurwa!
<laughs> Przepraszam, nie byłem w stanie tego zatrzymać.
No nieźle, ale mi tak pałę? W plecy?
Dobra, czekaj, idę na niego.
Nie!
A, dobiłem go pałką!
Dobrze.
Stało.
Widzi, a czy koniec odcinka, Elko.
Ale szpaga.